Prostu. Jak Janek mówił, Alek, złóż ten swój najdłuższy krok, ja ci pomogę przejść do telewizji. To był 82 rok. Janek zmarł na jesieni, jak pamiętamy. W 82 roku. No ja nie zdecydowałem się na przejście. Przyszedłem do telewizji w 83, ale Janka nie było. I teraz wchodzisz trochę w stado takich może nie os, ale no nie wchodzisz jako tam team leader, <laughs> tylko wchodzisz jako ten, który musi sobie zapracować na pozycję.
Czyli jak Jan Ciszewski by żył, to łatwiej by było ci.
Łatwiej by było. Łatwiej by było, dlatego że Janek mnie bardzo lubił, że myśmy spędzili sumą mnóstwo czasu, ale taka pozytywna protekcja, która myślę, że wymagałby.
Protekcja taka przy... Wiem, jasne, ale no ktoś jest mentorem w życiu, prawda?
Tak, no, tak jak Tuszyński tutaj powiedziałem o tej pierwszej transmisji, mnie wziął na radio, tak, wracamy do radia i pierwsza transmisja zrobiłem i on wziął tą taśmę, postawił na tym montażu i mówi, puścił to. Widzi pan to, panie Darku? Ja mówię, no tak szefie, do końca to nie. No to niech pan zrobi wszystko, żeby było widać.
To jest bardzo ciekawe.
Szkoła relacjonowana radiowa, malowania słowem, umiejscowiania, charakteryzowania zawodników, mówienia o zachowaniu publiczności, ślinotok płynący, prawda? I teraz przeszedłem do telewizji. Janka nie było, ale był Stefan Rzeszot, był Mrzygu, byli wielcy komentatorzy, prawda, telewizyjni. Mówią, za dużo mówisz, człowieku. To jest telewizja. Ludzie wszystko widzą. Wyrzuć te wszystkie nawyki radiowe.